Już siemanko, z tej strony tutaj Zgniatacz7. Dzisiaj będziemy nagrywać ten odcinek z Age of History 2. Tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję tam na dole, jeśli spodobało Wam się więcej z tych odcinków. Ja nie przedłużam, lecimy. Dobra widzowie, my już jesteśmy i teraz mam ochotę rozwalić Łotwę i Estonię i Ukrainę. Ale Ukraina, o kurczaczki, patrzcie. Francja, Szwecja, Finlandia, Kazachstan, Peru, Włochy. A tutaj... Dobra. To atakuję najpierw lepiej Łotwę, tak, Łotwę. No dobra. I Estonię też chyba. Okej. No to zrób, jakie jest u nas największe państwo? O, ja nazwam Królestwo Polskie. No. Nie wiem, tak, ale tak, jakoś tak. Jednak nie Polsło, tylko Królestwo Polskie. No dobra. O z Meksykiem. O z Meksykiem możemy sojusz? Sojusz, sojusz, z Meksykiem sojusz, sojusz, sojusz. Co takie małe? A z tymi sojusz, sojusz, mega małe. A z Rosją? Nie. Brazylią? Nie. Chilami? Nie. Nie mam w ogóle sojusznika. Stwórz Międzymorze, stwórz. Aha, dobra. A największe to Praga, okej. Czemu tak mało? Nie wiem. No, dobra, 6000. Tutaj damy też po 5. No, chyba Łotwa nie będzie taka trudna, mi się wydaje. Mi się wydaje. Ale okaże się, o, Argentyna. No i też poprawimy relacje. I jeszcze możemy...
O tutaj. Pyk. Okej. Sobie tu ciągle rekrutujemy. Okej, Rumun... O, a... Dobra, już mamy chyba... Tak, mamy już sojusznika kolejnego. Więc jest gituwa. Ona ma z kimś wojnę? Nie, ale ma tylko sojusz ze mną. A, to jest ciekawe. Okej. A poprawimy relację sobie. Pyk. No i sobie też zrekrutujemy, ale teraz to mało. Praga, Praga, ale Pradze tak mało. Ile koszt? Aha, bo mam mega mało pieniędzy. To już tak tyle wystarczy. To przeniesiemy do tutaj. To tu też. O właśnie, bo ja tu muszę jeszcze. Ajaja. Ale tu mam jeszcze jednostki. Więc damy to tu. A to. To. I to o 5000 to jest gruba ilość. Tutaj. No i czekamy. O jeny. Stabilność prowincji. Co? Meksyk ma wojnę z Brazylią. Oh shit. Okej, robimy tego, poprawiamy. Czekaj, co? Przeciwko Grecji. A Rumunia jest tu. Kurczę. Nie. Dobra, walić to, zrobimy desant. Czy jak to tam miało być? To? Co brak jednostek? Okej, okej. Teraz musimy jakiś desancik.
4. Dobra. Mało. Mega mało. A w Krakowie? Też mega mało. A w Pradze? Też. A tu? Też tak mało. No bo koszt to tyle. Mhm. Pyk. I to? To zrobimy sobie taki desancik. I tu. A bo to musi... No jo. Tak tam i to też. Desancik. I tu też. Dobra, o Chiny. I jeszcze Sudan. No i no, Południowa Afryka. Okej. To my... To już desant leci, tak? Tak. Desant leci. O! Rumunia, Rumunia. 48. Poprawmy też. A może. O, Rumunia tu już się dostała. To trzeba... Nie, dobra, Łotwa. Nie, szkoda, niestety, ale... Tutaj desant wodą. Tutaj, tutaj. Pyk. Tutaj. 11 tysięcy i bum. Dla sojusznika wszystko, nie? Desant tym i bum. Turcja i Stany. Zaproponuj sojusz. Nie. I trzy. Dobra, wszystkie jednostki. Tu. Patrzcie, ile tu będzie pyk. I pyk. No i teraz tylko czekamy.
No znowu te... Muszę rzeczy robić. A mi się tego nie chce robić. No dobra. Też moje jednostki lecą. O nie. Mam na minusie. Słabo dosyć, że mam na minusie. No ale... No niestety, ale tak mam. Shit. No dobra. Jak tu się w to wchodziło? O tu. Muszę mieć tak. Badania już nie. Okej, tak. Dobra. Okej, desanty już lecą. Mam taką nadzieję. Co? Dobra, mają przerąbane. Boom! Z Polską i z Rumunią nie macie szans, ludzie. Ogarnijcie się. Dobrze. Jest. Desanty tu już lecą. Pyk. Pyk łatwiutko. Nie, sobie zrobię pyk. Przyjść do i bum. 15 tysięcy tam leci. Nie ma już szans z nami.
Oh shit. Nie? No dobra. Turcja. Jak to? O kurczaczki. No dobra. Chcieliście, to będziecie mieć. Boom. Nie, tu. Wszystkie moje... Nie. Wszystkie moje jednostki lecą. 15. Boom. Ale oszuści, ej! Zabrali mi tereny. Ja nie mogę. Z nich oszusty. No to mi się nie podoba. Że tak oszukujecie. Tu sobie. Bum. I bum. Tutaj widzowie. Nie miałam pojęcia, że będę mieć sojusz w ogóle z Rumunią. No, no, no. No. Ha. Już nic nie zdziałacie, ludzie. Moi drodzy. Pyk. No i to sobie tak zrobimy. Chorwacja już uderzyła. Ale bum, nie po moim trupie, nie? Po moim trupie. I bum. 99. A spróbujmy stwórz Unię. Zgodzili się. Nie wierzę. Patrzcie. Zgodzili się. Jak to teraz potężnie wygląda. Boom. Ja nie mogę. Pierwsze miejsce. Jesteśmy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jesteśmy siódmi w rankingu na świecie. No taki fiolet nawet może być, ale...
O, tu oczywiście muszę potwierdzić. I muszę robić rozmowy pokojowe. Mam 39, ona jest za 39. Bum, lecimy. No i teraz mamy jeszcze więcej terenów. No i teraz to jest mega, bo już mamy niektóre już tu tego. I możemy już sobie chyba Łotwę zaatakować. O, Mińsk. Dziwne, ile on ma populacji. 46 tylko? Tylko? Tylko o 6 tysiaczków, ludzie. Dobra, dobrze, że mam tą Białoruś. What? Właśnie Chorwacja. A Chorwacja jeszcze istnieje. Chorwacja. Oj, macie przerąbane. Hi, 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 why? Boom. Esa. I mamy jeszcze Chorwację, jo. No i o to chodzi. Teraz Chorwację. Pyk. Patrzcie, nasze Królestwo Polskie. Wygląda już mega. Może sobie tak Austrię i Węgry podbiję? A Węgry, Węgry. Albo, a nie, bo chciałam tego. No ja. Łotwę. Łotwę, Łotwę. Ja nie mogę. Dzięki. Ty pici, pici, dawaj, poprawiamy. Ty pici, pici. No ale dobra, jeszcze raz. Poprawki są tu robione. O, Filipiny. Nie. My mieliśmy z... Nieważne. Holandią. Zaproponuj sojusz. Jezu, tak malutko.
Jest. Kolejny sojusznik. Kolejny, kolejny. Kolejny sojusznik. Kolejny. Praga. Ile? 45. To już o wiele więcej. Okej, pyk. A tu mam jeszcze pełno jednostek. Tu też sobie weźmiemy tu. I czekamy. Włochy, Chile, pyk. Okej, pyk. No i Essa, nie? To nasze Królestwo Polskie wielkie. Ja. Ale my się nazywamy nie, Polska, Rumunia, nie. Nie, Polrum nie. No, Królestwo Polskie. Królestwo Polskie. Boom. Ile my mamy? Nie. Rosja jest najwyższa na świecie. Nie. Ona ma najwięcej terenów. Skąd ona ma tyle terenów? O, ona ma wojnę z Chinami, tak? Jak powiem dobrze, to... Tak, i z Indiami. Jezu, ile ten Bangladesz ma wojen? Czekaj, 1, 2, 3, 4, 5. 5 wojny. 5 wojen on ma. Jezu, ja by tyle nie dałem rady wygrać. Okej, to lecą już tu moje jednosteczki. Takie piękne tysiąteczki. No i kolejny sojusznik, Irak. A Irak jest gdzie w ogóle? Znaczy gdzieś, bo tu jest Iran, nie? A tu jest Irak. To jest Irak.
Może stwórz Unię? Kurczę. Stany 13. Zaproponuj sojusz. Ordera. Nie wasala, nie. Co ja robię? Nie, Unię też. Unię też nie. Może... Jezu, jak mało. O, badania. Sobie na pewno przyrost populacji wezmę. Okej. Już chyba możemy atakować. A tylko tu moje jednostki jeszcze lecą. Kiedy oni to... O, dobra, lecą, lecą, lecą. Co? Rosja ma wojnę z Łotwą, Chinami i Danią. What? Nie. Ale ja chciałam ich podbić. Teraz oni będą całą Rosję zajmą. I nic mi tym nie pomogą. Ja nie mogę. Jakie one mają wojska? Pewnie ogromne. No to mamy przypał. Oj, tu duży przypał. I to bardzo, bardzo duży przypał. Jak się potoczy? Rosja, dawaj, rozwalaj, no. No Rosja, no weź. No Rosyjka. O, Filipiny. Siema. Siema, Filipiny. A dobra. Pa. Nie chcecie mnie, no to nie. Co to jest? Aha. No to Łotwa, no ma tak troszeczkę więcej terenów. No tak pyci pyci. Dobrze, Rosja! A może sobie... Dobra, widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję tam na dole, jeśli spodoba wam się więcej z tych odcinków. Ja nie przedłużam. Na łapę!